U Z Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. U Z Nawigator. Jesteś u celu.
Cześć, ja nazywam się Weronika Łuczak, a to jest program U Z Nawigator, w którym rozmawiamy o rzeczach ważnych dla studentów, ale też nie tylko ważnych, a po prostu atrakcyjnych. I myślę, że ten dzisiejszy temat taki będzie, bo przede wszystkim porozmawiamy o otrzęsinach Uniwersytetu Zielonogórskiego, które już niedługo na naszej uczelni, a porozmawiamy o nich z Julią Kolendowicz z Parlamentu Studenckiego. Cześć!
Hej!
No właśnie, otrzęsiny, tak może przewrotnie zadam pytanie, co to w ogóle są otrzęsiny i na czym one polegają, bo może jakiś pierwszak przeczyta tą nazwę, że są to otrzęsiny i czy warto się na nie wybrać.
No więc otrzęsiny to, e, tak jak tutaj nazwa wskazuje trochę, będziemy otrząsać, ale może bardziej tych pierwszaków, choć nie tylko. Jest to coroczna impreza, którą organizuje nie tylko nasz uniwersytet, ale też podejrzewam, że każdy uniwersytet w całej Polsce ma coś takiego. Więc mile widziani są pierwszoklasiści głównie, ale nie tylko.
No właśnie, to jest impreza nie tylko dla pierwszaków, ale też dla, myślę, że całej społeczności uniwersyteckiej. Można tak nazwać to taką integracją?
Myślę, że jak najbardziej to jest moment, w którym czas poznawać nowych ludzi, cza-, nowych ludzi, czas widzieć te nowe twarze, zawierać znajomości i myślę, że otrzęsiny są idealnym miejscem.
Integrować się nie tylko w swoich kierunkach, w swoich rocznikach, ale też pierwszoroczniak z piątym rocznikiem, piątym rokiem też może się zaintegrować? Myślisz, że są takie przyjaźnie możliwe?
Ja myślę, że jak najbardziej to jest też taka trochę wymiana doświadczenia. Nie każdy pierwszak jest faktycznie tym pierwszakiem, który idzie pierwszy raz na te studia. To jest bardzo ciekawe.
No właśnie, bo przecież możemy studiować na pierwszym roku, ale już studia mieć za sobą.
Prawda.
Otrzęsiny kiedy?
Otrzęsiny dwudziestego drugiego października.
dwudziestego drugiego października, więc jeszcze trochę czasu mamy. Za chwilę powiemy o tym, co dokładnie będzie się działo podczas tych otrzęsin, ale ja tak przewrotnie powiem, że zapytaliśmy studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego, jakie mają oczekiwania względem tej imprezy.
Jesteśmy na kampusie A i pytamy się studentów, co sądzą o tegorocznych otrzęsinach. Zapytamy się, jakie mają oczekiwania i co chcieliby na nich zobaczyć.
Myślę, że na pewno jakieś atrakcje sportowe. To przede wszystkim. Jestem studentką wychowania fizycznego, więc bardziej na to bym postawiła.
Zapewne jakąś, nie wiem, zabawę integracyjną, żeby zintegrować się ze starszymi rocznikami, bo to tak Wprawdzie oprócz swojej tej podgrupy to tak naprawdę tutaj nikogo nie znam.
Przede wszystkim chciałabym zobaczyć, żeby wszyscy się po prostu dobrze bawili, żeby pierwszoklas- pierwszoklasiści, żeby pierwszy rok studiów po prostu się jak najbardziej integrował.
Dobre no, towarzystwo i może coś typu LAN party.
Co chciałbyś zobaczyć na Otrzęsinach w tym roku?
Nie mam pojęcia, cokolwiek, co by sprawiło frajdę.
A co tobie by sprawiło frajdę?
Dobre towarzystwo.
Chciałabym, żeby w sumie zorganizowali jakiś, tak jak zwykle robią na przykład, nie wiem, mecze siatkówki czy coś takiego i fajnie by było, ale zrobić to na przykład z wykładowcami, którzy będą chętni. To takie coś na pewno byłoby fajnie zobaczyć.
Jest jakiś wykonawca, który chciałabyś, żeby wystąpił na Otrzęsinach?
Myślę, że Smolasty by był odpowiednią opcją.
Wszyscy by się ucieszyli na pewno, jakby przyjechał B D S.
Taki zespół typu Yellowcard albo Wolfmother.
Może być Guzior.
Linkin Park.
Znamy już oczekiwania studentów. No tak się zapytam, coś się pokryje? Coś się sprawdzi z tymi oczekiwaniami?
Przede wszystkim tutaj może nie trafimy aż tak bardzo w odpowiedzi studentów z artystą, ale artysta będzie. Będzie to D J Zimny Gulasz, znany z przede wszystkim, myślę, TikToka. I on będzie wspomagał naszą imprezę, będzie ją prowadził, ma przygotowany program specjalnie pod naszych studentów i właśnie w tym momencie jest on oficjalnie ogłoszony tutaj w radiu.
O, czyli u nas taka premiera, że ten D J Zimny Gulasz faktycznie się pojawi. No to jest tak, myślę o tym w taki sposób, że to jest takie wyjście do studentów, bo oni zawsze wymieniają tych takich czołowych artystów, a to jest też taka miła niespodzianka, bo może nie jest czołowy, ale w mediach społecznościowych jest zdecydowanie znany.
Tak, chcieliśmy zrobić coś innego w tym roku, ponieważ poprzednie lata gdzieś tam nie pozwoliły nam na to, żebyśmy mogli zapraszać artystów takich większych, troszkę, których bardziej znają studenci.
Większych.
A myślę, że w tym roku pozwoliliśmy sobie też na to, e, widząc jak nawet na Bachanaliach ile studentów przyszło, więc tutaj też troszkę sobie pozwoliliśmy zadziałać z takim D J-em.
Co jeszcze będzie się działo podczas tych otrzęsin dwudziestego drugiego października?
No to przede wszystkim właśnie oprócz tego takiego konkretnego występu D J-a, to planujemy zrobić różne konkursy, na które mamy przewidziane fantastyczne nagrody od zielonogórskich firm, które nas wspomagają w tym roku na Otrzęsinach. Będą to bony na pizzę, będą to bony na tatuaż, będą to bony na siłownię, także wiele, wiele nagród tutaj czeka na uczestników Otrzęsin. No i przede wszystkim chcemy skupić się na tej takiej integracji, żeby jednak ona była widoczna, żeby ci studenci faktycznie mieli możliwość rozmowy ze sobą, ponieważ rozmowa jest kluczowa i ta wspólna zabawa.
Nie powiedzieliśmy o jednej ważnej rzeczy, czyli o tej zmianie, która w tym roku nastąpi, czyli to nie będą już otrzęsiny w plenerze, a otrzęsiny w klubie.
Prawda, pogoda nam troszkę <laughs> niestety nie sprzyja w tym temacie, ale myślę, że będzie to dobra decyzja i przyjdzie jak najwięcej studentów naszego uniwersytetu.
Parlament uważa, że to dobra decyzja, a jak uważają studenci Uniwersytetu Zielonogórskiego?
Fajna zmiana, zawsze coś innego, chociaż jestem zwolenniczką takich imprez na zewnątrz.
A dlaczego?
Bo to zawsze świeże powietrze, to jest otwarta przestrzeń, więc to zdecydowanie dla mnie lepiej.
No tutaj to już tak według mnie to bardziej na plus, bo to, to jest październik, to z pogodą tutaj to tak różnie może być, a że żyjemy w Polsce, to wiemy, jaka ta pogoda jest zmienna. No to według mnie zmiana na plus.
Wydaje mi się, że na, na tą pogodę, no to chyba jest najlepszy pomysł, jak, jak na chwilę obecną.
Fajna zmiana, coś nowego, ale nie wiem w sumie, czy, czy będzie się to równało. W sensie no na dworze fajnie, dlatego, ale zobaczymy, zobaczymy.
Myślę, że na pewno jest lepiej, bo em, te otrzęsiny wszystkie były już tak na tym, na, na tym drugim kampusie i w taką pogodę no to już tak, tak trochę ciężko, żeby tam się to odby- odbywało i na pewno więcej ludzi przyjdzie do ojca.
Podsumowując, zmiana jest dobra i cieszymy się, że te otrzęsiny się odbędą i będziemy mogli się integrować, ale otrzęsiny to jest taka jedna tylko z imprez, które organizuje Parlament Studencki i tak chciałam cię zapytać w ogóle, co to jest ten Parlament Studencki i czym on się dokładnie zajmuje? Jakie jeszcze imprezy bierzecie pod swoje skrzydło?
No tutaj przede wszystkim my jesteśmy takim głosem studentów wśród władz uczelni, wśród profesorów i myślę, że imprez jeszcze trochę na nas czeka. Też tutaj czeka nas wielka zmiana, bo zmiana kadencji. Nie wiadomo, jak to będzie tak naprawdę, ale mam nadzieję, że wszystko będzie na dobrych torach, a otrzęsiny nie będą jedną, ostatnią imprezą jeszcze w tym roku.
A myślisz, że jesteście widoczni?
Staramy się, pokazujemy się cały czas w social mediach naszych, na TikToku, na Instagramie, na Facebooku. Jednak myślę, że możemy jeszcze zrobić to bardziej, bardziej wyjść do tych studentów i myślę, że będzie to realizowane.
No to sprawdzimy to, bo zapytaliśmy studentów właśnie o to, czy widać was, czy widać Parlament Studencki.
Wiemy już, co studenci sądzą o tegorocznych otrzęsinach. A jakie mają zdanie o parlamencie studenckim, który je organizuje? Czy dobrze wykonują swoje zadania? Czy może mają jakieś zarzuty? Wiesz, czym zajmuje się parlament studencki?
Nie mam pojęcia.
Mhm. A jak ci się wydaje, czym się zajmuje?
No, ogólnymi sprawami uczniów chyba.
Na pewno jakimiś pewnie sprawami studenckimi, ale czym więcej, to tak to nie wiem.
Z tego co wiem, to organizowaniem jakichś imprez, coś takiego, <laughs> tak mi się wydaje.
Uważasz, że dobrze wykonują swoją robotę?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Tutaj jest fajna praca, oczywiście zawsze można lepiej, więc motywacja musi być, ale zdecydowanie tak.
Nie, nie wiem.
A jak myślisz, czym się zajmuje?
No, na pewno załatwianiem jakichś spraw związanych ze studentami, coś dla nich, po prostu jakby są dla nich, nie? Jakby w imieniu wszystkich studentów, tak mi się wydaje.
Chyba nie jest aż tak źle, nie?
Nie, ja nie narzekam. Zdecydowanie, jeśli miałabym kandydować jeszcze raz, to zdecydowanie poszłabym w to.
I myślę, że z wiedzą studentów też nie jest aż tak źle. Otrzęsiny to impreza, która już za tydzień na naszej uczelni, ale już jutro Dni Otwarte Uniwersytetu Zielonogórskiego. To też jest takie miejsce, gdzie można dowiedzieć się więcej o, o naszej uczelni, ale też troszkę o parlamencie, bo wy też tam gdzieś przedstawiciele parlamentu się pojawią.
Tak, będziemy e, małą <laughs> grupą, ale jakże e, kolorową. E, będziemy gdzieś tam krążyć wśród tych e, odwiedzających Dni Otwarte. No i przede wszystkim chcemy też zapoznawać siebie jeszcze bardziej z tą ofertą, którą oferuje nam uniwersytet.
Ale o tym, co dokładnie będzie się działo podczas Dni Otwartych Uniwersytetu Zielonogórskiego, zapytaliśmy Małgorzatę Ratajczyk-Gulbę z Biura Promocji.
Dla kogo organizowany jest Dzień Otwarty?
Dzień Otwarty Uniwersytetu Zielonogórskiego zawsze adresowany jest przede wszystkim do maturzystów, ale też zachęcamy do tego, aby odwiedzili w tym dniu nasze budynki i to wszystko, co przygotowaliśmy dla nich, także uczniowie szkół średnich, ale z młodszych klas. I w tym roku też bardzo mocno zachęcamy studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego, bowiem stawiamy w tym roku na koła naukowe. Prawie czterdzieści kół naukowych zaprezentuje się podczas tego wydarzenia i warto też, aby nasi studenci zobaczyli, co ich koledzy robią takiego właśnie w kwestii naukowej i mogli na przykład zapisać się do któregoś z tych kół. Ale tak faktycznie przede wszystkim chcemy, aby maturzyści do nas dotarli, żeby zobaczyli, co takiego przygotowaliśmy dla nich, jaką ofertę przede wszystkim edukacyjną ma Uniwersytet Zielonogórski, ale też przede wszystkim to, że studenci pracują również właśnie w kołach naukowych i myślę, że przekazanie informacji od osoby kilka lat tylko starszej od nich bardziej będzie ich to interesowało i być może bardziej przekona do tego, aby właśnie przyszli studiować na naszej uczelni.
A czego mogą spodziewać się studenci i maturzyści, którzy odwiedzą Uniwersytet Zielonogórski podczas Dni Otwartych?
Będzie mnóstwo atrakcji, czterdzieści kół, które przygotowują projekty już przed wakacjami do tych projektów się przygotowywały, więc będzie wiele atrakcji. Z takich może bardziej widowiskowych to chociażby płukanie złota, będzie można też symula- pojeździć, polatać właściwie symulatorem drona, będzie można też zobaczyć druk trzy D, będzie można również zobaczyć różne prezentacje i działalności, które do tej pory koła przez swoje lata przejawiały i jak to wszystko wyglądało, ale będą też na przykład występy artystyczne naszych studentów z Instytutu Muzyki, będą one przeplatane właśnie tymi pokazami, będzie można zobaczyć, jak świetnie sobie radzą przy mikrofonie. Będziemy mieli też różne zawody sportowe. Będzie A Z S Uniwersytetu Zielonogórskiego, który przed budynkiem właśnie, w którym będzie działo się całe wydarzenie, czyli budynkiem A dwadzieścia dziewięć przy ulicy Szafrana. Będzie można tam trochę tężyzny fizycznej pokazać. Będzie można też zobaczyć szybowiec od środka. Będzie też dużo jednostek ogólnouczelnianych, które będą pomagały maturzystom przejść jakby procedurę przyjścia do nas na Uniwersytet Zielonogórski. Zatem nie zabraknie ani działu spraw studenckich, ani nie zabraknie biura karier, biura promocji. Będzie też dział współpracy z zagranicą razem z programem Erasmus, bo tu zachęcamy, aby młodzi ludzie również wyjeżdżali w czasie studiów za granicę i tam odbywali część studiów bądź praktyki.
Jak sami usłyszeliście podczas Dni Otwartych naszej uczelni, naprawdę dużo będzie się działo. Jak sami słyszeliście, mogą przyjść i maturzyści, ale także jeżeli ktoś ze studentów chciałby się pojawić, to także może zobaczyć, co nasza, nasza uczelnia oferuje. No to ja tak zadam pytanie, proste bardzo. Czy warto studiować na Uniwersytecie Zielonogórskim i dlaczego?
Myślę, że zdecydowanie warto. Jesteśmy fajnym, małym uniwersytetem, a jednak mamy tyle możliwości, które oferuje nam uniwersytet, że jest to świetne miejsce.
I można się integrować. Podczas otrzęsin, jeszcze raz przypomnijmy, otrzęsiny dwudziestego drugiego października.
Zdecydowanie. Tak, w klubie Ojca.
Gdzie? W Klubie Ojca zapraszamy wszystkich studentów Uniwersytetu Zielonogórskiego. A ja o otrzęsinach i o sprawach uczelnianych rozmawiałam z Julią Kolendowicz z Parlamentu Studenckiego. Dziękuję.
Dziękuję.
Wy oglądajcie U Z Nawigator w każdy wtorek o godzinie dwunastej trzydzieści. Weronika Łuczak, dziękuję.
U Z Nawigator. Cotygodniowy przewodnik po Uniwersytecie Zielonogórskim. Mówimy o tym, co każdy student wiedzieć powinien. U Z Nawigator. Jesteś u celu.